Jak samodzielnie wykonać palmę, pisankę czy stroik? Tego mogli nauczyć się wszyscy, którzy wzięli udział w pierwszych wielkanocnych warsztatach rękodzielniczych w Sali Wielkiej na Zamku w Dzikowie. Organizatorem warsztatów, które zostały poświęcone lasowiackiej tradycji wielkanocnej, było Muzeum Historyczne Miasta Tarnobrzega.
Pomysł był już bardzo stary, bo ponad 4 lata temu już myślałem o takich warsztatach w naszym muzeum, natomiast dopiero w tym roku udało się urzeczywistnić i mam nadzieję, że będzie to już dla nas jakaś tradycja.
Na zajęciach plastycznych spotkały się przedszkolaki oraz uczniowie szkół podstawowych, by twórczo działać pod okiem lasowiaczek z Baranowa Sandomierskiego. Wspólnie wykonywali wielkanocne palmy, stroiki i zdobili pisanki.
Techniki są, jak Państwo widzicie, różne, bo dzieci mają swoje pomysły i cieszymy się bardzo, że jest takie zainteresowanie, bo dzisiaj to nie to, co w markecie się kupi, ale to, co dziecko zrobi samo. Czy ono nie jest gorsze, czy ono jest nie tak dokładne, jak to powinno być, ale praca dziecka. I dziecko widzi, jak to powstaje, jak to się robi, ile to pracy, wysiłku trzeba, żeby zrobić taką pisankę czy kwiatka do palmy. To jest cała radość.
Myślę, że bardzo przydatne, że to nie jest pomysł zły, tylko przypomniany. To jest piękne, żeby zachować tradycję.
Bardzo mi się podoba. Robię palmy z gałęzi i z bazich kotków. Robimy kwiaty z bibuły do ozdabiania. Są ładne i się fajnie je robi. Fajnie się je zakręca. Pani pomagały nam w robieniu tych palm. Podobało mi się bardzo.
Członkinie zespołu Lasowiaczki chętnie prezentowały regionalne motywy dekoracyjne i techniki stylistyczne występujące w lasowiackiej plastyce obrzędowej. Każdy mógł dowiedzieć się, jak zdobiono jajka i z czego robi się palmy wielkanocne.
Tylko kwiaty z bibuły, nie sztuczne, nie kupne, tylko robione. I co najważniejsze, zielone. Zielone musi być, no, robiłam z tego, stój. Jedne stój, jeden z buszpanu. Także naprawdę jest to takich palm, nie chwalę się, ale nie robię.
Dzisiaj farby, czy drut, czy to kupuje się w sklepie. A dawniej to w cebuli, jajka chcąc ufarbować, no to w łupach cebuli, w kruszynie, trawa zielona, czerwona cebula jest też pięknie, chwytają jajka tą farbę. Także radzono sobie.
Co to jest święcone, jak przygotować wielkanocny stół, koszyk i tradycyjne śniadanie? Jak wyglądały święta Wielkiej Nocy u lasowiaków? Tego również mogli dowiedzieć się uczestnicy podczas warsztatów rękodzielniczych. Spotkały się one z ogromnym zainteresowaniem i organizatorzy już mają w planach kolejne.
Mamy nadzieję, że te warsztaty będą, że tak powiem, spotkaniami cyklicznymi, z tym, że nie chcemy wyłącznie zajmować się Tymi warsztatami z okazji Świąt Wielkanocnych. Planujemy też związane z Bożym Narodzeniem. Planujemy też inne z kalendarza obrzędowego lasowiaków warsztaty, które będą nawiązywały do tej tradycji, prawda, regionalnej, właściwie to lokalnej.